Okej, kochani. Wracamy do Divine Divinity Original Sin. To prawdopodobnie będzie ostatni odcinek. <clears throat> I dobra. Tutaj miałem poziomy. I, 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 kochani. E, się okazało, że siła dziesięć. Odporności. Wiecie co? Wezmę sobie tę siłę na dziesięć. O, o, o. I cyk. To był tamten. To jest grot. To wszystko dla tej miłej pani. Quest item. Złoty sztylet. Hmm. Dobra, tu mamy efekt jeszcze powalenia ewentualnie. Także fajnie. Dobra. Chodzi o to, że zdobyłem nowe umiejętności dzięki... Okazało się, że te zdolności tu to są zbrojne właśnie. To jest to, że pozwala poznać, wykorzystywać pięć umiejętności ze specjalizacji zbrojny. No właśnie. I teraz miałem to na jedynce. I, i poznałem sobie właśnie wyleczenie ran. Zobaczcie, sto dwadzieścia, sto trzydzieści pobliskiej postaci można wyleczyć. No właśnie, pewnie na siebie też to można rzucić. Ty chyba nie dostałaś nic ciekawego. Właśnie, to jest ten zbrojny, prawda? pięć na pięć jest. Można użyć czego innego, żeby zapomnieć. Ale chyba się tego nie opłaca, bo pewnie w tym momencie jakby to zaklęcie, nie? Jakby no się marnuje. No właśnie, mamy też łotrzyka. Mamy jadowity cios. Jest. Użyj, użyj, użyj. Laska maga ewentualnie. No ale dobra. Ja sobie wziąłem, aha, ja sobie wziąłem, kochani. Staj, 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 gdzie wy lecicie? Ja sobie wziąłem, kochani, wreszcie tę hydrozofię i mam trzy. Mam odłamka lodu, mam ten odłamek lodu, mam mniejsze uzdrowienie i strumień spowolnienia. Spowolnienie korzystnie wpływa, bla, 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 spowolnij cel. No po prostu spowolnij cel i mam właśnie mniejsze uzdrowienie, także być może teraz już będzie trochę lepiej. Yy, dobra, gdzie ja jestem w ogóle? Szedłem po drugiej stronie prawdopodobnie. O, o, o. Czy tu można wejść w ogóle? Jakoś? Którędyś? Pod wiatr? Oho! Wydaje mi się, że tu może być gdzieś pułapeczka ewentualnie.
Skrzynia. Mrożący dotyk, elegancko. Szkielecik. Nie, nic nie ma. I... Uuu, jakiś czepiec. No dobra, trudno. Dobra, wracamy tu. Tu, tu, tu. Tu jest skrzynia też chyba. Gdzie ja w ogóle jestem na tej mapie? Tak, tu się chyba trzeba iść. Dobra, zobaczmy, co, tej skrzy- co w tej skrzyni jest. I w beczce. Kolejny czepiec. Chociaż te, słuchajcie, czepce, bo nie wszyscy mają. Także ja sobie ubiorę. Kto tam nie ma? Ty masz, ty masz, ty nie masz. No to masz. No dobra, wszyscy mają czepce. Troszkę nam ochrona wskoczyła. Szkoda, że nie mogę tego oddalić bardziej. Ciekawe, czy ktoś na nas czeka tutaj. Jest kapliczka, dobra. Uruchommy kapliczkę. Będzie można się przenosić ewentualnie. Pięknie, odkrywanie. No dobra, trzeba iść do tego. Do Evelyn, która stoi za tym wszystkim. Oho! Tam se kurde stoją jacyś skurczybysz, skurczybykowie. Rupin. No teraz już się tak nie boję. W sensie chodzi o to, że... Halo? Interakcje społeczne. Automatycznie aktywowane dialogi zawsze będą dotyczyć głów... e, postaci głównej. Gdy aktywujesz dialog z jedną ze swoich towarzyszy, twój rozmówca zwróci się do postaci głównej tak czy inaczej. Wybacz, ale nikomu nie wolno przeszkadzać oświeconemu. Broń się. No to świetny dialog. Naprawdę mega. Dzięki temu masz rykoszet. Aha. Yy, dobra. Ten podchodzi tu. Co ty jesteś w ogóle ubrany? Nic. Ten jaką kuszę ma wielką. Wow. Całkiem niezła ta kusza. Dobra, moja tura. Yy, wiecie co? Chyba go powalimy po prostu. Wybicie z równowagi. Cztery punkty akcji za mało. Dobra, teraz ten. Wow! Tego się...
Niewidzialność. Oż kurde. Tego się nie spodziewałem. Hmm. No dobra. Skończmy go. Pięknie, nowy poziom. Przy okazji. Zatrucie. Wow. No zobaczcie, jak pochłonięto czterdzieści trzy elegancko. Dobra, no to mój pająku, no. Witam cię. U, bez pająka to żadna walka, nie? Dobrze, dobrze, zatruwajcie się. Tak z jakiejś takiej bazuki, nie? Trochę. Tak bierze trochę na ramię to. Kto tam teraz jest? Opryszek Dietmara. Fajnie, że są też kobiety jako opryszkowie. No dobra. A tutaj mamy, kochani, odwrót taktyczny i możemy wyleczyć. Zostanie mi cztery. No dobra, to wyleczmy ją. Chociaż nie. Dobra. Nieważne. dziesięć punktów akcji. Ale czemu dziesięć? A tu jest pięć. Tego nie rozumiem. Czy, czy, czy oddalenie ma jakieś znaczenie? Wow! Czyżbym tego użył? A nie łuku? Tureń. Eee, dobra, spadamy. A, pudło. Dobra. Eee, kto tam jest jeszcze? Nie, jeszcze ja dalej jestem. Dobra. To teraz jest moja koleżanka. Nie, tylko jeden niestety jest. No trudno, no. Ciach. Powalenie porażka, ale nie szkodzi. Elegancko. To jest ten chyba ten, nie? Dietmar, o właśnie. Tego trzeba by wyeliminować. Kto tam jest? Ty jesteś. No, zginął. Fajnie. Pająku. Czyń swoją powinność. A to żadne to dla mnie e, wyzwanie. Teraz ja będę. Ja bym chciał rzucić w ciebie piorunem. Cię ogłuszyć. E, Upadłaś, nie? No. Dobra. sto procent, więc włączymy sobie tryb zadawania obrażeń, dziewięćdziesiąt sześć. No i tyle. Kto teraz jest? E, nasza Madora. Wstawaj. Pająk. Ten jest ogłuszony, więc powinien dostać jakieś ewentualnie. Dobra, tego ogłuszmy. Ogłuszenie. Ogłuszenie, porażka i ogłuszenie, no to albo porażka, albo ogłuszenie, no. E, dobra, już chyba nic nie mogę. cztery P A zachowane. Dobra. Tu jest sto procent. Chyba będę musiał to... A nie, chyba działa to, czy nie? Właśnie nie wiem, czy tak naprawdę... Czy mam włączony ten tryb, czy nie? Łapczywie wypija miksturę. To sobie wypiję. Mm, dobra. dziesięć punktów akcji, do tego jest osiem. Hmm. Dobra. Przynajmniej faktycznie warto by się z nimi wręcz tutaj o, potyczkować, ponieważ e, oni no jak będą chcieli uciec czy coś, to dostaną kosę w plecy. Za darmo. To jest fajne. Dobra. Co jest zbyt daleko. Ale na to nie jest zbyt daleko. Na tego. Niestety nie mam. Że ciągle myślę, że mam many i dlatego właśnie chciałem wykorzystywać te jakieś czary takie mniejsze. Jakieś takie dziwne rzeczy. O właśnie. A nie, no jak pochłonięto? Miałeś dostać w plecy. O no właśnie. To jest to. Dobra, mamy poziom. No i sprawdźmy te zaklęcia. Elegancko, tylko faktycznie długi czas jest. Ale ja też mam zaklęcie. Tylko nie wiem, gdzie to zaklęcie jest. Eee, tu.
Tu weźmiemy sobie to mniejsze uzdrowienie. trzydzieści osiem. No to jest dużo większe. Dobra. Tam ci się niech ten. Niech się leczą. A my zobaczymy u Madory. Co się dzieje? Aha, bo to jest takie leczenie długofalowe. Tak? Przez trzy tury. Elegancko, słuchajcie, to nie wiedziałem o tym. Dobra. Mega. To jest mega. Co by ty tam masz, Madoro? Masz siłę dziesięć. czterdzieści cztery sto dziesięć. Hmm. Tu mamy zwinność i spostrzegawczość, punkty życia więcej, a tu mamy za to obrażenia mega. I co? Weźmiemy sobie to. Osobowość, umiejętności, zbrojny. Byś też miała więcej zaklęć. Ale póki co chyba to nie jest aż tak potrzebne. Masz siły więcej, zwinności, inteligencji, kondycji, prędkości, spostrzegawczości. Myślę, że kondycję. Yy, poziom określa witalność, maksymalną liczbę, liczbę punktów. Weźmiemy to. Yy, z punktem umiejętności się jeszcze zastanowimy. Ja tu mam inteligencję prawdopodobnie, chociaż też nie chciałem. Aha, i mam moździerz i tłuczek. E, sobie znalazłem. I, i się zastanawiałem właśnie, wymaga poziom siódmy. I się zastanawiałem właśnie, co tutaj zrobić sobie. Tu mam plecak. On jest pusty prawdopodobnie, tak. Zastanawiam się, czy tam, co tam wrzucić. Wysy-, wysyłamy to. Jest pusta butelka. Niestety pusta butelka nie daje nam nic. To musiałaby być pusta butelka na... Yy, no. Jak się nazywa? Tak mi się wydaje, kurde. Że to powinna być pusta butelka na miksturę. Tak się powinno być. O, tak się nazywa. No właśnie, pusta butelka na miksturę, a nie. Dobra, połączmy może te strzały. Damn. Srebrny grot. Składnik. Połącz grot strzały z innym przedmiotem, żeby stworzyć specjalną strzałę. A to fajne. Dobra. Ty masz jakiś pancerz w ogóle? Odporność na trucizny i krzepa. Inicjatywa plus jeden. No nie mówcie, że tam się psują te przedmioty i że się któryś przedmiot zepsuł. Zwyczajnie. Już, no dobra. Bo tu mam jakieś ciekawe rzeczy. To ty weź, bo to i tak trzeba zidentyfikować. Laska Pergamona. Metalowa zbroja. To już weźmie nasza koleżanka. Mikstura magicznej zbroi. Odporności na powietrze. No.
Na różne rzeczy. Bardzo stare skórzane buty to nie szkodzi. Weźmiemy. Ty weź sobie strzałę wybuchową. Mikstura odporności na trucizny też se weź. To jest puste, to jest puste, to jest puste. Dobra, co z tą laską Pergamona? To mnie interesuje. Metalowa zbroja dwadzieścia cztery. Tylko, aha, bo jest magiczna, bo mam prędkość plus jeden. No i dobra. Czyli ty masz te wszystkie pergamony. Laska pergamona dwadzieścia siedem, czterdzieści pięć. pięć procent szans na wywoływanie efektu płonięcia. Oczywiście to przekazujemy. Hmm. Dobra, skórzana zbroja odporności na ogień. Współczynnik mega. Inicjatywy plus jeden, spostrzegawczość i krzepa. Yy, co jest wymagane? Zwinność osiem. No to pyk. Dobra. Ja sobie tutaj zobaczę tę laskę Pergamona. O. Gdzie jest ta laska Pergamona? Kto ją przejął? Gdzie jest laska Pergamona? Co jest grane? Tu jest. dwadzieścia siedem czterdzieści pięć, a ja mam dwadzieścia pięćdziesiąt i więcej niestety. Kondycja i odporność na trucizny. No wiadomo, laska Pergamona lepsza. E, dobra, co tam się dzieje? Przez chwilę było naprawdę gorąco. Uczucie, jakby sam żniwiarz dmuchał mi w kark. No właśnie. Gdyby nie moje zaklęcie, to już byś nic nie czuła. Przykro mi, że tak to odbierasz. No właśnie. Ja tu się staram być takim tym, skurczybykiem trochę. Dobra. Eee, tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Nie, tutaj się nie można dostać, niestety. Ale można się dostać do skrzyni, mam nadzieję. Jest mikstura uzdrawiająca. Wiecie co? Tej damy. Tu są skrzynki. O. Ważne, że mam to zaklęcie uzdrawiające. Bo to jest naprawdę mega.
Dobra, ekipa, lecimy. Zobaczcie, kurde. I to w miarę szybko się do tego regeneruje, więc, więc w, w ramach... Oho! Oho! Co to? Drobna perła. Hmm. Tu jest krabownik. Tu nic nie ma. Dobra, gdzie jest ten? Aha, tu jest gdzieś na dole. Ewelinowa. Gdzieś tu może. Tu. O, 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 tu, tu, tu. Ekipa. Wchodzimy tu.
This seems to be the location mentioned in Evelyn's diary.
Looks like it. Where is the entrance?
Dokładnie, gdzie jest entrance? A wiemy, że entrance mamy przy użyciu tego zwoju. Dobra, kto ma ten zwój? Palący dotyk. Nie, to raczej magiczne musiałbym iść, nie? Deszcz, deszcz, deszcz. Chyba nie ja mam. Ujawniające. Kto szuka tego miejsca, pośredniczki szuka, kto wymawia, bla, bla, bla. Haha!
So the spell worked. Evelyn's inside, she'll have plenty to answer for.
Dobra, mam nadzieję, że wszyscy są zdrowi.
I can picture it now.
A jak nie, to ja sobie rzucę na siebie jeszcze.
Afternoon, milady. Have you any Mrs. Landlord
No i dobra, wchodzimy. Dobra. Jakieś miejsce kultystów. Dobra, prowadź. Mam nadzieję, że nie ma tych. Oho! Ktoś stoi na straży. Gdyby go tak, kurde, dziabnąć z daleka. Co niewidoczny. Gdybym tak pająka mu wysłał. Kurde, stoję za daleko. Może ty go strąć. Muszę ostrzec. Ostrzec wszystkich innych, ale chyba nie dostrzeżesz. No co ten Landryn ciągle gra w Borderlandsy, no. Dobra, to nie ostrzegł wszystkich innych.
Coś tu jest? Tu nic. Tu też nic. Tu też nic. Dobra, jesteśmy w kryjówce jakiejś kultystów czy kogo. Klucz. Klucz jak najbardziej się przyda. No proszę wziąć klucz. Pyk, elegancko. Dobra. Wow. Zwłoki, zwłoki, zwłoki. Zwłoki, zwłoki, zwłoki. Czy tutaj się jakoś można dostać? Chyba tam dookoła jakoś, nie? Chociaż nie wydaje mnie się. Tutaj będę często zapisywał. Ohoho! Orkownicy.
Ej, czy ty wie, kto zamknął tą bramę? My mieć do pogadania z Evelyn.
Czemu chcesz się widzieć z Evelyn?
No więc, mi się przydać pomoc w dobraniu zasłon do kuchni. Tuman z ciebie? Muszę jej powiedzieć o tym, co zaszło w Czarnej Zatoce.
A to ten! Czarna Zatoka to, były, to byli nasi te. Tam, gdzie zabiliśmy tego bossa wtedy.
Skoro milady kazała zaryglować bramy przed takimi jak my, ty jej przekażcie to chudzielcu. E, my napotkali przeszkodę w zatoce, ale my nie ustają w staraniach. Kamień już niedługo będzie jej.
Co takiego się dzieje w zatoce?
Skoro ty tego nie wie, to najwyraźniej ciem to przerasta, chudzielcu. Niech tym się lepiej spyta Evelyn, dobra? Albo lepiej wy sami pójdą to sprawdzić. Ta, wasze tyłki wyglądają, jakby mogły mieć w guście tamtejszych piratów. Ja ci to już wszystko, my ruszać, by, by skończyć to, co my zaczęli. Ty móc powiedzieć Evelyn, gdzie nas znajdzie.
A ty kto ty jesteś? Ty nie poznawać brata na jednej ścieżce, choć ty być jak mały ptaszek, a ja wielki tur, to w oczach bogini jesteśmy sobie równi. Powinieneś się stąd wynieść? Czyżby chudzielcu? Może ty podaj mi jeden powód, żebym ja nie wyrwał ci rąk? Eee... No właśnie. Zobaczymy, jak wychodzi nam nasza... Haha. Wydaje mi się, że ilość punktów to jest chyba ilość tam, wiecie, perswazji na przykład, że ma tam współczucie, perswazję, takie te smuty i tam jak się ma plus trzy, to za każdą wygraną ma się trzy punkty. Tak mi się wydaje. Kurde. A ten ile ma? Też trzy. No dobra. To jakaś walka będzie sensowniejsza. <clears throat> Kurde. Dawaj papier. Dobrze. Teraz dawaj nożyczki. <laughs>
Niech będzie, chudzielcu, niech będzie. Ty daj znać dobrej pani, że my liczyć na spotkanie, zgoda?
Zgoda. Spadajcie. Narzędzie do rozbrajania pułapek. Tak myślałem, że będą pułapki gdzieś tu. Tylko pytanie, czy jedna pułapka... Czy, czy, czy narzędzie może być użyte wielokrotnie? O tak. Tego nie wiem. Dobra, nie przeszukujemy zwłok. Ale skrzynię co innego.
Dobra, chudzielcu.
<laughs> O, złoto. Dobra. Tu nic. Tylko pytanie, czy yy, spostrzegawczość jest jakoś... Mam klucz przede wszystkim. Kultysta, kultysta. Kolejni. Ale jacyś tacy, kurde, osłabieni trochę. Ciekawe czemu. Jakieś laboratorium? Muszę się, kurde, podnieść wyżej.